Po co mi post? Po co w ogóle my jako chrześcijanie mamy pościć? No, post jest potrzebny przede wszystkim dla naszego uświęcenia. Do tego ma nas prowadzić post. A zatem post to nie może być jakieś takie samowyrzeczenie się czegoś, na przykład tego, że nie będę jadł, ale post ma sens wtedy, gdy ja czegoś się wyrzekam, gdy z czegoś rezygnuję, to muszę to ofiarować Panu Bogu i człowiekowi potrzebującemu. A żyjemy trochę w takich czasach, że tym człowiekiem potrzebującym, oprócz oczywiście ludzi ubogich, no, są ci, którzy są ubodzy w czas poświęcony im, a zatem często to jest osoba, która żyje obok mnie. Może to być żona, może to być mąż, mogą to być dzieci, a zatem post ma prowadzić jakby do walki o czas dla Boga i czas dla drugiego człowieka, co ma mnie uświęcać w życiu. A zatem post ma mnie prowadzić osobiście do tego, bym spojrzał na swoje życie i zobaczył, co w tym życiu jest nieuporządkowanego. I te wszystkie sfery nieuporządkowane, w których panuje jakiś bałagan, ja mam wtedy poddać działaniu Pana Boga, wręcz gdzie będę się pytał: Panie Boże, co Ty chcesz mi powiedzieć? Jakie to moje życie jest? Co Ty byś chciał, bym coś zmienił, coś bardziej poukładał? Właśnie post polega na tym, by się zatrzymać w tym świecie, w którym panuje tyle hałasu, gdzie wszyscy pędzą, by usłyszeć głos Boga w moim życiu, by ten czas poświęcony Jemu zaowocował w moim życiu. No bo co jest wysiłkiem dla mnie? Czy wielkim wysiłkiem będzie niejedzenie mięsa w piątek, a na przykład zastąpieniem tego mięsa tym, że pojadę na pizzę? No to nie jest wysiłek. Dlatego post ma nas prowadzić do czegoś większego. Dobrym postem w tych czasach to może być na przykład post od odłożenia telefonu komórkowego w piątek, to może być rezygnacja z internetu, ze świata wirtualnego, z czegoś, co mnie zniewala, z czegoś, co zabiera moją wolność. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ, kochani, skutkiem postu ma być zawsze pogoda ducha i umysłu. I to ma prowadzić mnie do wolności. Człowiek wierzący, chrześcijanin, to człowiek wolny w Chrystusie. Post ma prowadzić mnie do tego, bym zadał sobie pytanie, co mi tą wolność zabiera?